Gość poranka.
Dziś tematy sportowe na antenie Katolickiego Radia Diecezji Płockiej i to nie byle jakie. Tomasz Markowski, Fundacja Rykowisko, moim Państwa gościem poranka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o właśnie temacie sportowym, o biegu, o biegu niezwykłym. Czym jest górska zadyszka, bądź inaczej, czym będzie ten bieg?
Tak, to jest nasza nowa propozycja, także dopiero będzie. Jest to nasz pomysł, który rodził się dość długo w naszych głowach, bo już od kilku lat. E, chcieliśmy, najkrócej rzecz ujmując, przenieść góry na Mazowsze. I muszę powiedzieć, że chyba nam się udało. Ocenicie to sami Państwo, biorąc udział w naszych zawodach. Górska Zadyszka to jest bieg trudny, przełajowy, z dużą, z dużymi elementami przewyższeń, bo prawie trzysta metrów na dwunastu kilometrach, także można śmiało mówić, że to jest właśnie bieg górski na Mazowszu.
Musi się teraz tutaj przed naszymi słuchaczami wytłumaczyć, w jaki sposób te góry chcesz na Mazowsze przetargać.
E, <laughs> niestety jeszcze nie umiemy ich przenosić z południa naszego pięknego kraju, natomiast okazuje się, że w okolicach Płocka, w okolicach Łącka, na terenie parku Dąbrowa Łącka jest duża ilość takich gór. Nie wiem, skąd one się nam wzięły, natomiast udało nam się je znaleźć. I tak, tycząc tą trasę, staraliśmy się w jak największym jej dystansie znaleźć jak, jak największą ilość tych górek właśnie, co nam się udało. Ten bieg będzie polegał na tym, że chcieliśmy uniknąć prostych przelotów. Jest kilka elementów prostych, to jest po kilkaset metrów, a reszta to jest cały czas z góry i w dół. Także no nie przenosiliśmy gór ze sobą, po prostu mocno ich poszukaliśmy i nam się udało. Dlatego też yy, jakby Górska Zadyszka to wynik wielu lat biegania po tych lasach. Biegamy już od kilku lat, szykując trasy rykowiska, szykując się do innych zawodów, chociażby górskich ultramaratonów w górach. I właśnie no, okazuje się, że tereny w Łącku mogą nam w tym pomagać.
Jest wielu chętnych, którzy chcą w takie, takie wyzwanie podjąć, którzy chcą po górach trochę sztucznie wykreowanych, ale jednak górach pobiegać?
Tak, chętnych jest dość dużo, z czego się cieszymy, ponieważ cała rzesza biegaczy przygotowywuje się do startu właśnie w górach i oczekują takich tras, tak? To jest doskonałe przetarcie przed biegami górskimi, żeby zrobić dobry trening. I warto powiedzieć, że no my biegamy po jednej pętli dwunastokilometrowej i mamy trzysta metrów przewyższenia. Ktoś pobiegnie dwie pętle, ma tych metrów sześćset, trzy pętle ma już dziewięćset, prawda? Także można sobie pobiec górski ultramaraton, no mówię, na Mazowszu, tak? No jest to region słynący raczej z nizin, a nie z wyżyn, także no to jest ciężka praca nasza, jeżeli chodzi o twórców trasy. Tutaj ukłony dla Maćka Grabowskiego, który jest mózgiem, jeżeli chodzi o wymyślanie tras. Natomiast no myślę, że nam się udało, ponieważ trasa jest trudna technicznie, jest to trasa w stu procentach leśna, przełajowa, nie ma ani gramu asfaltu tam, nie spotkamy się z, z upiększoną przyrodą, jest to po prostu dzika natura. E, tak jak tutaj wspominamy zawsze, nie malujemy tutaj trawy na zielono, nie poprawiamy tego lasu, nie poprawiamy pogody, tylko bierzemy naturę w stu procentach taka jak jest, także dużo korzeni, e, dużo wąskich ścieżek, dużo ostrych, stromych zbiegów. Mamy na trasie jeden taki podbieg, a w zasadzie podejście, na, no, że na którym trzeba iść na czworakach.
dwanaście i pół kilometrowa trasa. Ten bieg już dziewiętnastego października w lasach Łącka koło Płocka. Jak ktoś usłyszy teraz, będzie chciał się teraz przygotować do tego biegu, zdąży jeszcze się należycie przygotować chociażby w taki sposób, żeby ten bieg po prostu ukończyć.
Wydaje mi się, że tak, że dystans, y, dystans pozwolił na ukończenie tych zawodów, ponieważ tutaj jest to dwanaście kilometrów, także myślę, że, że, że osoba biegająca piątki, dyszki i tak dalej może potraktować, oczywiście jeżeli te, przy, nie przygotowała się jakoś specjalnie do tego rodzaju zawodów, potraktować jako takie wyzwanie na ukończenie. Natomiast z tego co wiem, wiele osób przyjeżdża tutaj mocno się pościgać e, na tych zawodach i sprawdzić się mm, w szybkim bieganiu. Natomiast ja tutaj no, powiem już, że mogą się nieco zdziwić, ponieważ naprawdę e, trasa jest trudna, wymagająca. E, Technicznie jest też ciekawa bardzo mocno, dlatego liczymy na, na zawodników, którzy przyjadą właśnie chcąc się zmierzyć z tym, z tym wyzwaniem.
Padła nazwa Rykowisko, to cały czas sztandarowy bieg, który organizuje fundacja. Można jakoś te dwa biegi porównać?
Oczywiście jak najbardziej można je porównać chociażby pod kątem naszej organizacji, tak? My dokładamy wszelkich starań, zawsze staramy się przygotować trasę jak najlepiej, obsłużyć naszych biegaczy komfortowo, żeby czuli się na naszych zawodach dobrze. Chcemy kontynuować ścieżkę, jaką wytypowali, wytyczyliśmy na Rykowisko. Jest to perfekcyjna obsługa naszych zawodników dzięki wsparciu wolontaria-, wolontariuszy, ale też samych organizatorów, czy też ludzi związanych przede wszystkim z Rykowiskiem i z całym tym stylem życia, którym niewątpliwie stało się już Rykowisko nie tylko w Płocku. Warto powiedzieć, że to już jest impreza wychodząca y, szeroko w Polskę i chcemy, żeby Górska Zadyszka również była uzupełnieniem y, naszego kultowego ultramaratonu, żeby można było po prostu szybciej pobiegać w okolicach Płocka, ale tutaj, jak mówię, no, spójnym punktem jest organizacja przede wszystkim i duży nacisk na biegaczy, to oni są najważniejsi.
A jeśli chodzi o wyzwanie, to jest wyzwanie porównywalne do organizmu, czy jednak Rykowisko jest na zupełnie innym poziomie, bo to jest bieg kilkukrotnie dłuższy.
To są inne zawody. Tutaj zdecydowanie pobiegniemy szybciej, na wyższym tętnie tak zwanym, w krótszym okresie czasu. Tutaj, no i to jest zupełnie inne przygotowanie tego rodzaju zawodów. Natomiast ultramaraton to długie, mozolne wyzwanie, wielogodzinne, inne przygotowanie. Zdecydowanie tutaj no, należy nauczyć się po prostu, mówię o ultramaratonie, nauczyć się e, żyć w długotrwałym jakby wysiłku, tak, na, na długotrwałym podniesionym tętnie, na, na zmęczeniu, na zakwasie, nieczęsto na skurczu nogi i tak dalej. No, trzeba umieć jeść podczas tego wyzwania, pić, odpoczywać, przejść czasami do marszu. Natomiast tutaj stajemy, odnoszę wrażenie czasami na tych krótszych biegach, stawiamy wszystko na jedną kartę, słyszymy słowo start i zatrzymujemy się dopiero na mecie, tak? Nie kalkulujemy.
dziewiętnastego października Górska Zadyszka. Jak można się zgłosić, jak zgłosić swoją kandydaturę, żeby na linii startu stanąć?
Polecamy odwiedzić nas fanpage na, na Facebooku, to głównie nasze, nasze, główne, nasze główne medium komuni- komunikowania się z naszymi zawodnikami, kibicami, czy też ludzi, ludźmi sympatyzującymi z Rykowiskiem. Także tam znajdziecie wszelkie dostępne linki, które poprowadzą Was do profesjonalnych formularzy zapisów. Profesjonalna firma, która zmierzy Wam czas również na tych zawodach, prowadzi dla nas te zapisy, także Facebook, wydarzenie Zadyszka, tam odklikujemy, zapisujemy się i widzimy się już niedługo, bo w październiku na nowym, nowym, nowej propozycji rykowiska. <laughs>
Czyli zapraszamy wszystkich, którzy chcą się zmierzyć, sprawdzić trochę siebie i, i przeżyć coś innego, nowego.
Jest to zdecydowanie coś innego i nowego. Ja będę to podkreślał e, i zaznaczał. No nie ma takiego biegu w centralnej Polsce. E, odnoszę wrażenie, że i w północnej również nie ma, chociaż nie dalej jak kilka dni temu e, braliśmy udział w, w ultramaratonie nadburzańskim, gdzie również jest dużo górek i, i też reklamują nasi przyjaciele, że tam można się zmęczyć na górach, natomiast u nas jest ich zdecydowanie więcej, ale to jest, mówię, efekt wielo, wieloletniej, wieloletniego testowania tego lasu i, i tak wytyczenia tej trasy, żeby naprawdę tych gór było jak najwięcej. To jeszcze tylko warte, słowo jedno warte podkreślenia. Dzięki uprzejmości Nadleśnictwa Łąckiego mamy przyjemność biegania na ich obszarze i terenie. Bardzo nam pomagają, bardzo nas, nas wspierają i, no i udostępniają ten piękny teren. Nie, nie mają go tylko dla siebie.
Pozdrawiamy w takim razie nadleśników z Łącka, a ja dziękuję bardzo za rozmowę.
<laughs> Również dziękuję, do zobaczenia.
Gość poranka.